Tak bajka się zaczyna, była sobie treflików rodzina, piękna jak kwiat pomarańczy, treflinka, która tańczy. Treflik zawsze odważny, tatuś nie zawsze poważny. I mama, co wszystko rozumie, wujcio pomagać im umie. I choć przybył z dalekiej krainy, i choć lubi samotne godziny, zna sekret szczęśliwej rodziny. W bajce tej razem z nami dziś zamieszkać chciej. Chociaż raz będzie tęsknić za nią każde z was. W bajce tej choć raz wrócić do niej zechce każde z was.
Jeszcze ci tylko coś pokażę i lecę. Najnowszy nabytek. No i jak?
Znowu nowe? Ile ty masz tych butów?
O, kochanego nigdy za dużo.
O? A, o, o, o. Co kupiłeś? Masz coś dla mnie?
A dla mnie?
<laughs> Spokojnie, zaraz. O. O, dzień dobry. Co za niespodziewana wizyta. To dla ciebie. O.
Chyba nie chcesz powiedzieć, że to prezent dla mnie.
Nie, ale jeśli ci się podoba, jest twój. No, no co ty? O, a.
O,
Ale super buty!
może się zamienimy? Mam tu super różowy papier toaletowy.
A. E, o.
Nie, fajne są te buty.
Fajne?
Hmm?
To ty nie wiesz, co to są fajne buty.
Hmm.
Buty w parach i bez pary muszą zawsze najciekawsze robić czary. W czarodziejskim lewym bucie możesz tańczyć i na ścianie, i na drucie. W czarodziejskim bucie prawym możesz skoczyć na szczyt góry dla zabawy. A te twoje nie są fajne, więc je możesz oddać cioci. Najzwyczajniej. A te twoje nie są fajne, więc je możesz oddać cioci. Najzwyczajniej. To zastanów się, po co ci takie zwykłe buty? Ja mogę je ostatecznie wziąć.
Hmm. Hmm.
Fajne pantofelki.
Wcale nie fajne. Nie wiesz, jakie to są fajne buty.
Nie?
Fajne buty muszą być czarodziejskie. Te nic nie potrafią. A ja nigdy nie będę miała czarodziejskich.
Proszę, czarodziejskie.
Naprawdę? Nie wyglądają. Będą na mnie pasować?
Wypróbuj. Tylko uważaj, mają wielką czarodziejską moc.
O. O. Hm. O. Ha. O. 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 Ha. O.
Nie! Nie rób tego!
O. O. Oj. O. O. Oj.
Buty! Buty! Cip, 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 cip! Rozkazuję wam wracać!
Najlepsze są zwyczajne.
Rozumiem cię. Też je będę przytulać. I co? Zastanowiłaś się? Dasz mi te buty? Ustaliliśmy, że są do niczego. O, o, oj, nieładnie ukrywać coś przed ciotką. Ale w sumie to też mogą być.
E, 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 ale...
Dobry but to istny cud, lepszy jest niż tysiąc nóg. Buty mogą czynić cuda, w zwykłych butach się nie uda. Jednym krokiem przejść przez morze, jednym stusem wzbić przestworze, zdobyć góry męża biegun, strusia złapać w pełnym biegu. Sto dni tańczyć na weselu, teraz wiecie w jakim celu. Kocham buty nie przy tobie. Buty, buty, buty. Buty, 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 buty. Buty, buty, buty. Buty, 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 chodźcie do mnie.
Ale lepiej nie. Oj. I co teraz będzie?
Nic. Magiczne buty nie są dla każdego, ale dla niektórych jak najbardziej.
Hmm.